Hej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem Frer, a to będzie specjalny odcinek z okazji pięciuset widzów. Zarazem w tym odcinku chcę wam podziękować za ów otrzymanie pięciuset subskrypcji, zarazem też wytłumaczę kilka ów rzeczy, które no będą musiały zająć trochę czasu, ale ogółem na sam początek chcę wam bardzo serdecznie podziękować, że jest was aż pięciuset na moim kanale. Naprawdę jestem w niebo wzięty z tej okazji. Zarazem też właśnie dziękuję za to, że subskrybowaliście mój kanał, zarazem też gdy miałem takie przerwy w nagrywaniu, gdy nie miałem weny, to też czekaliście na jakieś nowe materia- materiały i, i bardzo wam za to dziękuję. Zarazem też przepraszam za seplenienie, też źle składane zdania w tych nowych filmach, jak i też w starych. Mam nadzieję, że w miarę gdy będę robić więcej odcinków, wyrobię się. Ale ogółem, e, panie i panowie, ja zacząłem tak tydzień temu zabawę z YouTube'em, z YouTube'em tak na poważnie, kiedy zacząłem sercić, yy, kiedy zacząłem kręcić serię Need for Speed World. Yy, tak po prostu mi się ów ta gra spodobała i zarazem też yy, nabrałem chęci do jej nagrywania i wrzucałem odcinek co odcinek i po pewnym czasie przyszła jako taka, jako taką grupka oglądających i oni zasubskrybowali mój kanał. Zarazem też przybyło tych trochę starych widzów i zebrało się tak do pięciuset widzów. Ogółem w ten tydzień tak prawdopodobnie wskoczyło mi na pewno z pięćdziesięciu widzów albo jeszcze więcej. Co jest dla mnie, wiecie co, ogromnym szokiem, bo wcześniej właśnie jak nagrywałem te kurcze z dwa lata temu, to widzowie inaczej się bili, to było powoli i tak dalej, i tak dalej. I ogółem e, samo to, że przez tydzień tylu was nabyło, jest czymś naprawdę dla mnie nie do wiary. Jestem naprawdę bardzo i to bardzo zacieszony z tej okazji. I też yy, nie wspominałem na ten temat, że będę miał pięciuset widzów, bo żyłem jakby starym, może nie życiem, tylko starym nawykiem, że te suby wolniej się biły i nie wiedziałem, że to aż tak szybko, że yy, ów, gdy sami moi widzowie, sami moi tutaj ów oglądający yy, mówili, że zaraz będziesz miał pięciuset widzów i żadnego materiału, to kurczę, ja tak myślałem, no mam to czterysta osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt subów, no ale kurczę, spokojnie, e, jeszcze musi ich dobić, żebym to zrobił, będę jeszcze miał czas, a tu nagle wieczorem e, pięciuset ileś, pięciuset ileś widzów mam, co jest naprawdę dla mnie wielkim zaskoczeniem. Znów się powtarzam, ale to powtarzanie jest bardzo jako tako na miejscu i też warte tego, bo jestem naprawdę bardzo zacieszony z tego motywu. Dziękuję wam jeszcze raz serdecznie. No i ogółem właśnie dlatego nie mówiłem, dlatego też kurczę yy, nie dziękowałem, bo sam się nie spodziewałem, to właśnie jest yy, to moje zaskoczenie. Yy, zarazem panie i panowie, teraz postaram się wytłumaczyć kilka takich ów spraw, które mogą dręczyć innych widzów yy, i tak dalej, i tak dalej. Ogółem yy, przez dłuższy czas tutaj kilku widzów chce ze mną nagrać odcinek, yy, kiedy ów gram. To jest możliwe, na sam początek wam powiem, ale muszę zrobić jeszcze kilka odcinków, tak? Poza tym, bądźcie wytrwali, poczekajcie, was czas nadejdzie i, na, i zagracie ze mną. Na pewno spróbuję się z tym uwinąć do końca wakacji, ale dlaczego ów tak to przedłużą, panie i panowie? E, Pierwszym powodem jest tego, że mam dosyć słaby garaż, ja dopiero co zacząłem grę. Właśnie chciałbym sobie zakupić jeszcze jakiegoś dobrego Furexa, stuningować go i żeby było tak, gdy będę chciał grać z tymi starymi graczami, którzy są, wyja- którzy są wyjadaczami, to żebym im ów jako tako dał radę. Właśnie o to chodzi, że chcę jeszcze troszeczkę nagrać, żeby mieć lepsze auta i grać jeszcze z większą liczbą graczy. E, zarazem, co może być kolejnym ów powodem, plany propos odcinków, różnorakie części, propos sprawdzania różnorakich aut, tuningowania i tak dalej, i tak dalej. Taki mam lekki plan pokładany w głowie, nie rzecz jasna tutaj ów rozpisany na grafiku lub coś w tym stylu, tylko ów, no na przykład na tą część będzie to, to, to i tyle. E, zarazem e, panie i panowie, jeżeli chcecie grać ze mną, nie ma żadnego problemu z tym. Wczoraj grałem sobie z graczem, sorry jeżeli się pomylę, Zbigniew Polska i Dekarypto, którzy są bardzo ogarnięci, są naprawdę bardzo spoko. Fajnie się grało, obydwaj nawet widać tam się lekko jako tako dogadywali i grali ze mną i było naprawdę w miarę spoko, fajnie się grało na tych prywatnych meczach. I szkoda, że nie było tutaj więcej was o tej godzinie dwudziestej drugiej, tak? Bo wtedy by się pograło. Ogółem, jeżeli chcecie ze mną zagrać, to zapraszam was jako tako. Na pewno w piątki, jak i też w inne dni całego tygodnia, powyżej dwudziestej drugiej przeważnie, bo ogółem też, e, panie i panowie, ja, na, ja gram sobie w taką grę, rzecz jasna, strasznie popularną jak C S e, Global Offensive i właśnie czasami może być taki coś, że w jeden dzień nie będzie mnie o tej dwudziestej drugiej, albo w dwa, albo więcej, więc gdy już, gdy ja już ów będę o tej dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, to znaczy, że będę grać, zarazem też będę zapraszać innych graczy, więc spoko, bądź, bądźcie tylko na mojej liście znajomych, kiedy będę w grze o dwudziestej drugiej, w tam w, przeważnie w każdy dzień, bo jeszcze są wakacje, sobie korzystam. E, później po wakacjach się to zmieni, ale gdy są wakacje po dwudziestej drugiej spoko, możecie zagrać, ale bez żadnego nagrywania. E, czemu to bez żadnego nagrywania? Bo ja nagrywam mm, tak rano, wtedy mam czas, wtedy tutaj już wam powiem od razu prosto z mostu, e, nie ma moich rodziców, tak, e, ja nagrywam bez rodziców i tak dalej, o nie, nie, nie. Musi być, wiecie co, kompletna cisza, żeby was uszanować jako tako, żeby nie było żadnych tam kurde gadania i tak dalej, ale ja zarazem też bym sam nie mógł się skupić, gdy ktoś jest u mnie w chacie i będę chciał nagrywać to. Wywiera na mnie jaką taką tremę i właśnie dlatego nie nagrywam wieczór, tylko ów rano, kiedy mam te godziny wolne, kiedy jeszcze po tym nagrywaniu coś muszę zrobić i tak dalej, i tak dalej.
Ogółem jak to wygląda? E, rano nagrywam tak jedenasta, dwunasta, jeden odcinek, maksimum dwa z takim krótkim tuningiem. Później to em, renderuję i mam czas wolny dla siebie, niby, bo zależy od dnia. E, Dzisiaj jest piątek, tak, tu dzisiaj musiałem załatwić jedną rzecz. Teraz nagram sobie odcinek, zrenderuję go, wysprzątam całą chatę i tak mi zminie czas do osiemnastej, wtedy gdzieś się wyjdzie, się wróci o tej dwudziestej drugiej i pogra. Więc nie wygląda tak, że ja w, w wszystkie jako tako dni, albo w ogóle to też tak nie wygląda, że ja jestem e, dostępny i tak dalej, e, można powiedzieć propos gier, bo to musi się zrenderować tak z dwie trzy godziny, czyli po tej jedenastej, kiedy kończę tak o kurczę dwunastej, to dwie trzy godziny komputer mam z głowy. E, ogółem komputer, wiecie co, mam bardzo dobry, nie mam jakiegoś kurde złoma i tak dalej. Na razie, nawet teraz wejdę tutaj ów w jego parametry, więc jako tako, e, czekajcie chwilę, sobie wpiszę tutaj e, to, żeby znaleźć parametry, ten program. E, no i powiem wam, jakie parametry ma mój komputer. E, żebyście wiedzieli, że mam dobry komputer, ale on i na, ale nawet i on, gdy ma dobre parametry, to wolno renderuje. Ogółem, gdy chcemy zrenderować dobry film, e, musimy poświęcić kawałek dysku i też czasu. Ogółem u mnie wygląda to tak, że jak nagrywam to z godzinę, to zejdzie mi tak z dwieście giga na frapsie, zrenderuję to to dwie trzy godziny i to wygląda ogółem propos tych jakby zobowiązań propos sprzętu, czyli em, wielkości jakby tego filmu, jak i też zarazem czasu jego renderowania, więc słuchajcie uważnie, ja teraz też powiem o parametrach mojego komputera. E, spoko, systemik, tak, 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 tak. E, ogółem z-, a, zaczniemy tak, jak tu jest napisane. Pamięć RAM ogółem osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa M B RAMu, spoko. Em, co tutaj jeszcze jest? A, Direct jedenaście to jest standard, ale gdzie jest mój kurczę tutaj procek? E, BIOS to nie to, procesor Intel Core, e, i pięć, em, trzy cztery siedem zero C P U trzy kropka dwadzieścia gigaherca, e, cztery C P U z, e, przez trzy przecinek dwa gigaherca, czyli chodzi, że jest to czterordzeniowy procesor Intel Core z trzy przecinek dwa gigaherca. Dobra, ekran jeszcze wam powiem, kartę graficzną. E, karta graficzna, nazwa Nvidia GeForce G T X sześćset sześćdziesiąt. E, przybliżona całkowita il-, ilość pamięci cztery tysiące trzydzieści osiem M B, czyli coś tam pod cztery, cztery giga z hakiem. No i właśnie ów tak wygląda jako tako, em, jakby to określić, y, wykorzystanie mojego ów właśnie jako tako, nie wykorzystanie, tylko moje parametry komputera. Tak to wygląda, czyli mam dobry komputer, na który wywaliłem trochę pieniędzy, bo te rzeczy są trochę drogie, ale zrobiłem to właśnie z mojej kieszeni, tak. Ani to nie było z kieszonkowych rodziców, ani tak, ani tak, tylko po prostu Ym, nie wiem, różnorakie rzeczy sprzedawałem też, zarazem pomagałem, więc ym, z kieszonkowego rodziców, sorry, że ym, ów źle się ująłem. E, robiłem jako tako to za po prostu różnorakie prace w domu, sprzątanie, łażenie na zakupy i po pewnym czasie, gdy dosyć odłożyłem, tak z kilka lat, uzbierał się na komputer i sobie ten komputer kupiłem. On jest dobry, tak, e, starczy prawdopodobnie na rok albo dwa jeszcze do przodu, tak, na takie normalne gry, żeby nie chodziło mi na uber maksymalnych, ale na normalnych, żebym się z tego cieszył i to będzie z głowy. Tak, e, ogółem co mógłbym wam jeszcze tutaj powiedzieć? E, to jest odcinek informacyjny z podziękowaniem, podziękowaniami, nie jest to specjalny. Na specjalny coś tutaj spróbuję też wyczarować, ale nie wiem, czy dzisiaj to mi się uda, panie i panowie. Nie wiem, kurczę, nie wiem. E, zobaczymy, jak to będzie. Ale chyba, wiecie co, jeżeli macie jakieś pytania tutaj pod tym odcinkiem informacyjnym, piszcie śmiało, ja wam tutaj jako tako pod tym odcinkiem w komentarzach wszystko fajnie, ładnie napiszę. Jeżeli macie jakieś tam różnorakie rzeczy, tak. E, zarazem też muszę się przyzwyczaić, że już mam pięćset widzów, że to się już jako tako rozkręca. Ja wcześniej żyłem e, na YouTubie trochę innym życiem, że to wrzucałem, to miało, kurczę, troszeczkę mniejsze zainteresowanie, bo sam się dziwiłem, co się działo w ten tydzień. Tyle lajków, tyle, kurczę, subów i zarazem wyświetleń. No, mogę wam powiedzieć, naprawdę nieźle. Też zarazem kolejny raz wam dziękuję. I to wszystko będzie propos tutaj tego informacyjnego z podziękowaniami, tak? To już będzie raczej wszystko, panie i panowie, więc gdy macie jakieś pytania, piszcie. Ja zaraz tutaj się też zabieram za kolejną część Need for Speeda Worlda, czternastą, która będzie prawdopodobnie dosyć fajną częścią. Jeszcze wam nie zaspoileruję, sami zobaczcie. Więc jako tako dziękuję wam za oglądanie. Nara.